Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Olej i jesteśmy po raz kolejny w grze Hearthstone. Pod poprzednimi nagraniami część osób prosiło mnie o to, żeby częściej wrzucać filmy z Hearthstone'a oraz żeby wrzucać filmy tak jakby na nowym koncie z darmowymi taliami albo z taliami, które bardzo łatwo złożyć, gdyż są złożone z tanich kart. Niemniej jednak musicie mieć na uwadze to, że ostatnimi czasy Hearthstone rzadziej na moim kanale się pojawia nie bez powodu. Otóż mam strasznie mało czasu, żeby zasiąść do tej gry, nie mówiąc już o nagraniu jakiegoś materiału z niej, co doprowadza do tego, że mamy sytuację taką jak w poprzednim miesiącu, że na ostatnią chwilę wbiłem piątą rangę, a byłem pewny, że w ogóle nie zdążę tego zrobić, co może się zdarzyć w tym miesiącu. Dlatego też, jeżeli chodzi o dodatkowe nagranie z Hearthstone'a, to myślę, że na razie szansa na to jest raczej mała, bo tak jak mówię, czasu mam dość mało na samą grę, a pozostały wolny czas wolę spędzić na jakieś inne, <laughs> bardziej rozwijające zajęcia, więc musicie mi wybaczyć, ale na razie filmów y, dodatkowych z Hearthstone'a, tych, o które mnie prosicie ostatnio coraz częściej, niestety nie będzie. Dobra, ale tymczasem przejdźmy do dzisiejszego odcinka. Okazuje się, że dodatkowym, dodatkową kłodą rzucaną mi pod nogi w przypadku wbijania rangi w Hearthstone ostatnimi czasy jest spotykanie w kółko na okrągło face szamanów i zoolocków, co w sumie nie powinno mnie dziwić, bo taki stan rzeczy ma miejsce już od kilku miesięcy tak naprawdę, ale z miesiąca na miesiąc jest coraz gorzej. Przez ostatnie dwa dni nie spotkałem ani jednego deku, który nie był ani face shamanem, ani zoolockiem. Dlatego też postanowiłem na chwilę mojego Yogg-Saron Mage'a, który się na nich nie sprawdzał, zmienić na midrange shamana, co nie do końca spełniło moje oczekiwania, a co mam na myśli o tym w dzisiejszym odcinku, dlatego też zapraszam Was już teraz do oglądania. Pierdzielę, też gram szamanem. Mam dość. Od dwóch dni spotykam tylko szamanów i tylko zoolocków. I to tak bez przerwy, na zmianę. Mam nadzieję, że jak najszybciej wyjdzie kolejna przygoda. W sumie ma już wyjść tak w okolicach sierpnia. I mam nadzieję, że wtedy coś się zmieni, aczkolwiek czy karty z przygody same wystarczą tego, żeby zmienić metę? Nie wiem. Oczywiście mamy Guldana, czyli w sumie tutaj nie jestem za bardzo zaskoczony, bo dzisiaj przez cały dzień mamy tylko Gul'danów i tylko szamanów. A ranga jak nie rosła, tak w dalszym ciągu stoi w miejscu. Dobra, myślę, że wilki sobie zostawimy. Myślałem, żeby nie zostawić sobie Lightning Bolta. I chyba to byłby dobry pomysł, żebym owego Lightning Bolta w dłoni zostawił. Bo teraz tak naprawdę nie mam co użyć w pierwszej i w drugiej turze, co jest trochę słabe. Tym bardziej, jeżeli okaże się, że to będzie zoolock. A to będzie zoolock. Zresztą czego ja się spodziewałem? Przecież spotykam tylko zoolocki. Dobra, to wystawimy sobie po prostu Flame Tongue Totem, żeby go czymś zająć na chwilę. W kolejnej turze pójdą wilki. Miejmy nadzieję, że totem przeżyje, czyli że grubieńskiego sierżanta mój przeciwnik nie dobierze.
Dobra, mamy nożownika, postanowił uderzyć totem. Dla mnie całkiem spoko. Dobra, teraz warto go obronić moimi wilkami, które bardzo ładnie się wytradują z jego stworami, samemu przy tym nie ginąc. Chyba że tak jak mówię, tym razem pójdzie grubiański sierżant. Sierżant sam w sobie nie poszedł, ale mamy murloczka, który też jest dość irytującą kartą po stronie czarnoksiężnika. No niestety mamy wilka, który pozwoli mojemu przeciwnikowi się bardzo ładnie wytradować. Trochę misplay z jego strony, bo najpierw powinien rozbić swojego e, kolesia jeden na jeden, żeby jeszcze raz jego nożownik strzelił i ewentualnie zabił mój totem. No ale dobra, można i tak. Kurczę, teraz w ogóle... Co ja teraz mogę zrobić? Chyba tylko skipnąć turę. Nie ukrywam, że w tym momencie bardzo przydałoby, przydałaby mi się burza z piorunami. No oczywiście, Gormok, pałownik. Wszystko, co mój przeciwnik potrzebuje, oczywiście musi w tym momencie dobierać. A ja pewną burzę z piorunami... O! A to miła niespodzianka. Postawmy sobie totem, może będzie do siły zaklęć. Niestety nie. Ale tak czy siak burza z piorunami nam się trafia w idealnym momencie. Teraz jeżeli mojego totemu nie zabije, to się wytraduje z jego gormokiem. I kolejny zestaw stworów. I dlatego właśnie moim zdaniem ta gra jest bez sensu, bo używasz obszarowe zaklęcie, które teoretycznie w innej rzeczywistości powinno mieć bardzo duży value, bo jedną kartą niszczysz cztery karty mojego przeciwnika, po czym w kolejnej turze znowu nasz oponent ma pełny stół stworów. I powiedzcie mi, czy to nie jest absurdalne waszym zdaniem? Blizzard coś powinien zrobić, żeby obszarowe zaklęcia w tej grze były znacznie bardziej efektywne. Bo póki co to, co widzimy teraz, to nie jest chyba do końca to, jak to powinno wyglądać. Pamiętam w zamierzchłych czasach Hearthstone'a, kiedy ta gra była jeszcze piękna i młoda, to wygrywał pojedynki ten, kto lepiej tradował kart, czyli na przykład jedną kartą pokonywał powiedzmy trzy karty przeciwnika, albo coś w tym rodzaju. Teraz niestety już ten sposób, że tak powiem, nie działa, bo jak widzimy, odnowienie całego stworu małymi stworami nie jest problemem ani w przypadku szamana, ani w przypadku czarnoksiężnika, co nie ukrywam jest trochę irytujące.
Czy sprzedajesz?
Okej.
Moja tarcza za Argus!
Oczywiście tarcza za Argus.
Chodź tu i walcz, robaku!
Grubiański sierżant, czemu nie?
No i znowu cztery stwory na polu. No pon, to jest absurd. To jest jakiś absurd. Teraz warto jakoś to wszystko poczyścić. Yy, myślę, że aby nie stracić totemu z tauntem, to zrobimy tak. Yy, naszą laską z Divine Shieldem wytradujemy się z tym kolegą. Tutaj zabijemy Impa, z kolei pioruna użyjemy na obrońcę Argusa i okej, taunta mamy cały czas przy życiu. Cztery stwory, w cudzysłowie, na stole mamy. Niech zgadnę, dwa razy Power Overwhelming. Świetna gra, cudowny zoolock. Wykazałeś się takimi umiejętnościami w tym momencie, kolego, że jestem porażony twoim skillem w tym momencie. Ja pitole. Zoolocki. Okej. Hmm. Kurczę, nie wiem, czy nie użyć burzy z piorunami, żeby wyczyścić jego stół. Dobra, zrobimy tak. Jesteśmy Flame Tongue Totem, z którym tak naprawdę on się musi teraz y, wytradować. Więc być może mój totem golem, mój Tuskar przeżyje tą turę. Dobra, mamy wilki. Miejmy nadzieję, że to było na tyle, jeżeli chodzi o stwory w tej turze. No, niestety poszła jeszcze błyskawica. Chociaż to i tak nie jest zła informacja, bo to znaczy, że w kolejnej turze będzie miał sporo przeładowania. Więc myślę, że zrobimy tak. Wystawimy płomieńca. Burzę z piorunami na razie przetrzymamy do kolejnej tury. Jako że ma dwa punkty many, więc naszym płomieńcem za dużo teraz nie zrobi. Okej. Idzie na face. To teraz liczymy na to, żeby burza z piorunami uderzyła wilka za trzy. Dobra, póki co wszystko idzie po mojej myśli. To wytradujemy się z jego totem golemem i w sumie tyle. Ma pięć many, więc tym razem z naszym beztwarzowym płomieńcem może się bardzo ładnie wytradować. W sumie mamy turę Doomhammera tak naprawdę już. Dobra, dobiera nasz przeciwnik dwie karty, co może sugerować, że niestety Doomhammera w dłoni nie ma. No dobra, to skoro on zrobił tak, to ja się obronię wilkami. Mógłbym teraz się tradować z jego stworem dwa na trzy moim płomieńcem, ale jednak pójdziemy na face. Teraz zagramy trochę face shaman style. No i niestety to chyba był błąd z mojej strony, bo dostał Flame Tongue Totem. Nawet w dwóch egzemplarzach, po prostu przecudownie.
To teraz zrobimy tak. Na pewno musimy się pozbyć jego Flametongue totemów. Bo przecież jeżeli zostawimy je po jego stronie, to będzie jakaś totalna masakra. Dlatego też jeden totem out. Drugi też. No i dostawmy do tego w sumie taunta pięć na pięć. Być może zajmie na chwilę mojego przeciwnika, o ile nie dostanie znowu Flametongue totema. <laughs> Co prawda totemu nie ma, ale mamy Doomhammera. Więc okej. Jak widzimy, trochę mój przeciwnik się obija po mordzie. Ale częściowo jest to bardzo uzasadnione, bo tak naprawdę teraz to my straciliśmy przewagę na stole i musimy zacząć się martwić.
A my tu mamy totemy.
Dlatego też wystawię totem dobierający karty z nadzieją, że dostaniemy coś fajnego. Mamy dwa razy zły urok. Jeżeli mój przeciwnik jest face shamanem, to zły urok może być o tyle dobry, że będziemy mogli go użyć na oba jego beztwarzowe płomieńce. Dzięki czemu stwory te...
Chętny na przygodę?
Tak, kto chętny na przygodę? No, niezupełnie na taką przygodę byłbym chętny.
Chodź tu i walcz, robaku!
No ale jak widzimy po raz kolejny przygoda pod tytułem Spotkałem face szamana, który będzie mnie bił po mordzie zaklęciami. <sighs> Ciężkie życie w Hearthstone ostatnimi czasy bywa. Plus jest taki, że przynajmniej swoje staki Doomhammera zużywa na moje stwory.
Stawka jest większa.
Dobra, zróbmy tak. Aczkolwiek jeżeli dobierze kruszyskalny oręż w tej turze, to prawdopodobnie zginiemy. Bo za dziesięć, za dwanaście z samego bohatera, plus pięć to jest razem siedemnaście z tego, co ma na stole. A dwa obrażenia dla face shamana nie jest ciężko znaleźć. Więc jest dość słabo. Myślę, czy by nie wrzucić Doomhammera do mojej talii szamana. Bo by mi się też przydał, czy to do czyszczenia jego stołu z małych stworów, czy to do dobicia go używając Doom... No! Mój biedny śmiałek z Thunderbluff. Jak on się w ogóle po mordzie obija? Nawet nie wiecie, jak w tym momencie przydałoby mi się jakieś zaklęcie, którym mogę uderzyć go w mordę. I dobić te cztery punkty obrażeń. Dobra, tego kolegę zamienimy w żabę. Miejmy nadzieję, że z kolejnym śmiałkiem z wichrowych wzgórz mój przeciwnik już nie ma za bardzo jak się wytradować. Dobra, kolejny płomieniec nie jest problemem, bo na niego mamy następnego heksa, więc bardzo dobrze, że heksy oba w dłoni miałem. Doomhammer także mu się już skończył, co nie zmienia faktu, że ma cztery punkty życia, jest to dla mnie bardzo irytujące, że nie możemy go mimo, te, mimo wszystko zabić.
Dobra, żabkę zamordujemy. Użyjemy totem, co by go od razu buffnąć naszym śmiałkiem. Tego kolegę na wszelki wypadek zabijemy, żeby mój przeciwnik miał zero punktów obrażeń na stole. Bo jak wiemy, face shaman może w bardzo szybki sposób i bardzo niespodziewany sposób zbić nam te dziesięć punktów życia, które mamy.
Chodź tu i walcz, robaku!
Kurczę, no niestety się z totemem... Nie, no jeszcze wilki do tego! Ach. Idealnie, musia... Idealnie muszą mu się trafiać takie karty, jakie w tym momencie potrzebuję. Przecież to jest chore. Dobra, mogę zabić jednego wilka tak naprawdę. No ale jeżeli mój przeciwnik dobierze teraz jakiekolwiek zaklęcie zadające obrażenia, albo jakiegokolwiek stwora z szarżą, to tak naprawdę jest po mnie. No i oczywiście tak też się stało. Jestem, mam dzisiaj tak szczęśliwy dzień w Hearthstone'ie, że to pojęcie ludzkie przechodzi. Ech, i kolejna przegrana. Tak, to chyba nie jest dobry dzień, żeby nagrywać Hearthstone'a. Odnoszę ogólnie wrażenie, że to nie jest ogólnie dobry sezon, żeby nagrywać Hearthstone'a.